To, czego się tu nauczysz, zostanie ci w głowie do końca tego żywota. Kilku, jeśli wykażesz się talentem. Proszę tylko nie mów mi, że kolejny uczeń spłonął. I tak mam już dosyć na głowie. A, tak. Rozumiem, że Tolfdir ma dla mnie nieco bardziej szczegółowe wyjaśnienia. Dziękuję za zwrócenie na to mojej uwagi. Twoją małą grupką na ogół opiekuje się Tolfdir, prawda? Jako że obecnie najwyraźniej jest czymś zajęty, a ja będę musiał zobaczyć to odkrycie na własne oczy, myślę, że musisz hmm. zacząć zgłębiać ten temat. Porozmawiaj z Uragiem w Arkaneum. Sprawdź, czy wie coś o czymkolwiek, co pasowałoby do twojego odkrycia. No i dobra robota. Następnym razem, gdy będziesz zwiedzać norskie ruiny, może ci się to przydać. Do następnego razu.